Kuchmistrz Joachim przyrządzał sałatę ze szczeżui z żętycą i z serem brie. Na deser był tort orzechowy, kawa cappuccino, chałwa, sorbet cytrynowy, mini pączki z dżemem brzoskwiniowym, grejpfruty i lodowy miszmasz.
Kulinarny Kogel-Mogel. Pod takim tytułem odbyło się już po raz trzeci bogatyńskie dyktando dla dorosłych. Grono osób piszących z roku na rok stale się powiększa. W sobotę 26 listopada w Bogatyńskim Ośrodku Kultury kilkadziesiąt osób przystąpiło do napisania trudnego, jak podkreślają uczestnicy, sprawdzianu.
Dyktando było trudne. Miałam problem z niektórymi wyrazami, tak mi się wydawało. Właśnie miszmasz, o którym była mowa, szczeżui, ten wyraz i jeszcze się zastanawiałam po środku właśnie, czy łącznie, czy oddzielnie.
Dyktando było dość trudne, no ale na pewno tak być powinno. Były tutaj różnorakie problemy pisowni, czy to samego H, czy też CH. Wiele takich problematycznych wyrazów z Z z kropką i RZ, również pisownia łączna lub też oddzielna, ale myślę, że właśnie takie dyktando powinno być, więc poziom trudności moim zdaniem był odpowiedni.
Autor tekstu, pani Wanda Trojanowska, zaznacza, że to właśnie stworzenie dyktanda jest najtrudniejszym zadaniem i zajmuje blisko miesiąc.
Ja w tym roku, skupiając się na dyktandzie, to myślałam o tym, żeby znalazły się w nim wyrazy, które przeszły do języka polskiego. Właściwie już są wyrazami, które w języku polskim funkcjonują, ale jak wiemy, to są wyrazy zapożyczone z kultur innych, właściwie z języków innych narodów, bo ponieważ tytuł dyktanda brzmiał ortograficzny Kogiel-Mogiel, no więc jak już z tytułu się domyślamy, że wszystkie wyrazy z nim związane to dotyczyły kuchni, ale tu spotykamy i kuchnię meksykańską, i włoską, i francuską, i polską, więc taki był kulinarny miszmasz.
Cała zabawa trwała 3 godziny, podczas których można było zobaczyć występ zespołu Turoszowianie oraz dzieci ze szkoły podstawowej nr 1. Po zakończeniu obrad jury wręczyło nagrody i wyróżnienia w dwóch konkursach. Pierwszym był konkurs ładnego pisania, gdzie mistrzem został Adam Kusiak. Z kolei najbardziej oczekiwanym punktem było ogłoszenie wyników dyktanda.
Mistrzem bogatyńskiego dyktanda jest osoba z kodem 47.
Gratulujemy. I do tego.
Też gratuluję.
O tym, jak zostaje się mistrzem ortografii, mówi zwyciężczyni tegorocznej edycji Adrianna Siwak.
Znaczy, zawsze nie miałam, tak mi się wydawało, że tak jakoś lekko mi przychodziło, jeżeli chodzi o ortografię, no to raczej jakoś tak nie musiałam się do tego przykładać, ale ostatnio przez parę dni zaglądałam do słownika i właśnie chodziło mi zwłaszcza o interpunkcję, z której wydaje mi się, że nie jestem dobra.
Dlatego dla osób, które dzisiaj nie zwyciężyły, żeby to była lektura do poduszki. Kod 21. Została już Pani, ale oczywiście zapraszamy, zapraszamy. Mamy dla Pani piękny, słodki upominek, takie serduszko śliczne.
No i jak zaczęłam tak sobie czytać, to po prostu zaczęło mi się więcej mieszać w głowie i postanowiłam już jednak nie patrzeć i po prostu przyjechałam się tu zabawić.
I mamy także baśń Doby, Krystyna z Brzebrzółka, nasza bogatynianka.
Jak podkreślają organizatorzy, dyktando jest przede wszystkim dobrą zabawą, podczas której możemy sprawdzić samych siebie.